Dwa lata po tych wydarzeniach faraon miał sen. Śniło mu się, że stoi nad Nilem, a oto z Nilu wyszło siedem pięknych i tłustych krów, które zaczęły paść się w trawie. Nagle za nimi wyszło z Nilu siedem innych krów, które były brzydkie i chude. Stanęły one nad brzegiem Nilu obok tamtych krów. W pewnej chwili krowy brzydkie i chude pożarły siedem krów pięknych i tłustych. Wtedy faraon się przebudził. Gdy znów zasnął, miał drugi sen. Widział siedem pełnych i dorodnych kłosów, wyrastających na jednym źdźble. Po nich wyrosło siedem kłosów pustych i zniszczonych wschodnim wiatrem. Puste kłosy pochłonęły siedem kłosów dorodnych i pełnych. Faraon obudził się i zdał sobie sprawę, że to był sen. Rano odczuwał jednak zaniepokojenie, kazał więc wezwać wszystkich egipskich wróżbiarzy i wszystkich mędrców. Opowiedział im swój sen, ale nikt nie potrafił go wyjaśnić. Wtedy główny podczaszy powiedział do faraona. Przypomnę dzisiaj mój występek, gdy faraon rozgniewał się na swoje sługi i mnie oraz przełożonego piekarzy kazał oddać pod straż w domu przełożonego dworzan. Otóż jednej nocy obaj mieliśmy sen, każdy o innym znaczeniu. Był z nami hebrajski młodzieniec, sługa przełożonego dworzan. Gdy opowiedzieliśmy mu nasze sny, on nam je wyjaśnił. Potem wydarzenia potoczyły się zgodnie z jego wyjaśnieniem. Mnie faraon przywrócił na mój urząd, a tamtego powiesił. Faraon kazał więc wezwać Józefa. Wtedy natychmiast wyprowadzono go z lochu. On ostrzył się, zmienił ubranie i przyszedł do faraona. Faraon rzekł do Józefa. Miałem sen, którego nikt nie potrafi mi wyjaśnić. Słyszałem jednak, że skoro usłyszysz sen, zaraz go wytłumaczysz. Józef odrzekł faraonowi. Nawet bez mnie Bóg potrafi przyjaźnie odpowiedzieć faraonowi. Faraon zaczął więc opowiadać Józefowi. Śniło mi się, że stoję nad brzegiem Nilu. A z Nilu wyszło siedem pięknych i tłustych krów, które zaczęły paść się w trawie. Potem za nimi wyszło siedem innych krów, które były bardzo chude i słabe i wynędzniałe. Podobnych nie widziałem w całym Egipcie. W pewnej chwili te chude i brzydkie krowy. Pożarły siedem pierwszych, pięknych krów. Gdy one znalazły się w ich wnętrzu, nie można było dostrzec różnicy. Wygląd tych, które je pożarły, nie zmienił się. I przebudziłem się. Potem widziałem we śnie siedem kłosów, pełnych i dorodnych, wyrastających na jednym źdźble. Ale po nich wyrosło siedem kłosów zeschniętych, pustych i zniszczonych wschodnim wiatrem. Te puste kłosy pochłonęły siedem dorodnych kłosów. Opowiedziałem sen wróżbitom, ale nikt mi nic nie wyjaśnił. Józef rzekł do faraona: Właściwie jest to jeden sen, przez który Bóg oznajmia faraonowi, co zamierza uczynić. Siedem krów pięknych to siedem lat, i siedem pełnych kłosów to także siedem lat. Jest to jeden sen. Siedem krów chudych i brzydkich, wychodzących za pierwszymi to również siedem lat, podobnie jak siedem pustych kłosów zniszczonych wschodnim wiatrem. W tych siedmiu latach będzie panował głód. Mam więc dla faraona następujące wyjaśnienie: Bóg uczyni tak, jak oznajmił faraonowi. Nadchodzi siedem lat wielkiej obfitości w całym Egipcie. Po nich jednak nastanie siedem lat głodu i Egipcjanie zapomną czym jest dostatek. Głód ten wyniszczy cały kraj. Z powodu tego głodu, który będzie bardzo ciężki, zapomni się w kraju o dostatku. Ponieważ sen ten wystąpił dwa razy, oznacza to, że Bóg tak postanowił i wkrótce to spełni. Teraz więc niech Faraon znajdzie roztropnego i mądrego człowieka i postawi go nad Egiptem. Niech Faraon ustanowi nadzorców nad Egiptem i zgromadzi piątą część zbiorów podczas siedmiu lat obfitości. Niech oni gromadzą całe pożywienie w tych dobrych latach, które nadchodzą. Niech zbiorą zboże do dyspozycji Faraona, jako żywność dla miast i niech go strzegą. Żywność ta będzie zapasem dla kraju na te siedem lat głodu. Które nastaną w Egipcie. W ten sposób Egipt nie wyginie z głodu. Słowa te spodobały się Faraonowi i wszystkim jego sługom. Faraon zapytał więc swoich sług: czy znamy człowieka, który podobnie jak on, miałby Ducha Bożego? I zwrócił się do Józefa. Po tym, jak Bóg oznajmił ci to wszystko, widzę, że nie ma człowieka, który byłby bardziej roztropny i mądrzejszy od Ciebie. Dlatego Ty będziesz nad moim domem i Twoim rozkazom będzie posłuszny cały mój lud. Tylko tym tronem będę wyższy od Ciebie. Faraon dodał jeszcze patrz, postawiłem cię nad całym Egiptem. Zdjął więc pierścień ze swojego palca i włożył go na palec Józefa. Kazał też ubrać go w szatę z cienkiego lnu. A potem włożył mu na szyję złoty łańcuch. Polecił też obwozić go na swoim drugim rydwanie, a słudzy mieli wołać przed nim na kolana. W ten sposób ustanowił go zarządcą całego Egiptu. Potem Faraon rzekł do Józefa: Ja jestem faraonem, lecz bez twojej zgody nikt w całym Egipcie nie ośmieli się ruszyć ręką lub nogą. Faraon nadał Józefowi imię Safnat Penacheach, dał mu też za żonę Asenat, córkę Potifery, kapłana z On. Odtąd Józef był zarządcą Egiptu. Józef miał trzydzieści lat, gdy stanął przed faraonem, królem Egiptu. Gdy wyszedł od faraona, zaczął przemierzać cały kraj. Przez siedem lat ziemia wydawała obfite plony. Józef gromadził więc przez te siedem lat wszelką żywność w Egipcie i odkładał ją w miastach. Żywność z pól otaczających jakieś miasto składał w tym mieście. Nagromadził tyle zboża, ile jest morskiego piasku. Przestał je mierzyć, gdyż było go bez liku. Zanim nastał pierwszy rok głodu, Józefowi urodzili się dwaj synowie. Urodziła ich Asenat, córka Potifera, kapłana z On. Pierworodnemu Józef dał imię Manasses, gdyż mówił Bóg dał mi zapomnieć o całej mojej udręce i o całym domu mojego ojca. Drugiemu dał imię Efraim, bo mówił Bóg uczynił mnie ojcem licznego potomstwa w kraju mojej niedoli. Gdy w Egipcie skończyło się siedem lat urodzaju, zgodnie z zapowiedzią Józefa, nadeszło siedem lat głodu. Głód nastał we wszystkich krajach, ale w całym Egipcie była żywność. Gdy jednak i w Egipcie zaczął się głód, lud błagał faraona o żywność. Faraon mówił więc do wszystkich Egipcjan Idźcie do Józefa i czyńcie to, co on powie. Gdy na obszarze całego kraju nastał głód, Józef otwierał wszystkie spichlerze, w których było zboże, i sprzedawał zboże Egipcjanom w miarę, jak wzmagał się głód w Egipcie. Ze wszystkich krajów ludzie przychodzili do Egiptu, aby od Józefa kupować zboże, bo głód wzmagał się na całej ziemi.